Wiecie co? Ja bardzo chcę pracować. Dla mnie, jakby to powiedzieć, priorytetem jest praca. Na pierwszym miejscu jest zdrowie, ale już na kolejnym jest praca. Kiedyś, czyli kiedy byłam zdrowa, bo nie zawsze chorowałam, i po pierwszej operacji nie mogłam się z tym pogodzić. Najpierw była praca, później zdrowie, rodzina i tak dalej. Teraz już zmieniłam zdanie. Jednak najważniejsze jest zdrowie, bo jak go nie masz, nie masz nic. Dlatego dla mnie najważniejsze jest zdrowie. Ja chcę um, pracować, być aktywna. Fakt. Zawsze będę wybierała i chciała pracować zdalnie, ale mogę wykonywać przeróżne rzeczy. Naprawdę patrząc na, co, na to, co umie dzisiaj młodzi, młodzi ludzie. Nie, ja tutaj nie obrażam młodych ludzi, bo sama mam córkę w wieku dwudziestu, prawie dwudziestu pięciu lat i syna w wieku dwudziestu dziewięciu lat, więc tutaj jakby nie, nie dyskryminuję i wiem, że są bardzo zdolni, szybko się uczą, naprawdę są techniczni i tak dalej, ale ja jakby mam taką szeroką wiedzę, tak? Dlaczego taką mam? Ponieważ e, zaczynałam pracować w wieku tam dwudziestu paru lat i zaczynałam jakby od najniższej klasy, tak? Jakby od, jakby powiedzieć, florystki, sprzedawcy, po um, administrację, prace biurowe, kadry, płace. Robiłam bardzo dużo pracy, pracowałam też w banku i powiem Wam szczerze, mam bardzo szerokie doświadczenie. Moje zainteresowania to są w ogóle bardzo szerokie i dziwne, ponieważ interesuje mnie prawo pracy. Bardzo lubię studiować jakieś trudne przypadki, rozpatrywać je. Lubię na przykład również florystykę, ale pięknie układam bukiety, ale niestety jakby praca fizyczna tutaj nie wchodzi w grę. Lubię pisać, pisać i pisać, to też bardzo lubię. Różne artykuły na różne tematy, więc jakby moje jakby mam szerokie, taką dużą perspektywę, tak, interesuję się polityką i interesuję się od nastu lat finansami. Robię różne analizy, interesuję się tradingiem, naprawdę. Moje jakby tutaj zainteresowania są jakby dosyć szerokie. Oprócz tego Wiem, jak uzyskać dofinansowanie dla osób niepełnosprawnych, jak obniżyć i wyzerować składki. Uważam, że moje jakby tutaj um, doświadczenie i wiedza jest bardzo szeroka. Poza tym, tak jak powiedziałam, mnie jakby praca nakręca. Ja nie muszę pracować po dwanaście godzin, po dziesięć, bo ja nie uczestniczę w, w wyścigu o szczurów, nie zdobywam jakby medali, nie chcę być na podium. Ja po prostu muszę coś robić. Ja bez tego czuję się źle. Dlatego zawsze szukam sobie jakiegoś zajęcia i uwierzcie mi, praca jest dla mnie priorytetem, bo w tym czuję się dobrze. A jak patrzą na to pracodawcy? O, pani jest osobą niepełnosprawną lub z orzeczeniem o niepełnosprawności. Jest pani chora. Będzie pani brać e, dużo zwolnień lekarskich. Będzie musiała pani chodzić do lekarza. Tak podchodzą właśnie do tego pracodawcy. Co jest oczywiście nieprawdą, bo normalnie pracując zdalnie to nie chorujesz, masz oczywiście swoje wizyty u lekarzy specjalisty i tak dalej, ale ogólnie rzecz biorąc nie chodzisz na zwolnienia lekarskie, bo pracujesz zdalnie i nawet gdy się przeziębisz albo um, jakieś problemy zdrowotne występują, to pracujesz. No po co ci zwolnienie lekarskie? Co robią jeszcze inni pracodawcy? Oczywiście płacą osobom niepełnosprawną najniższą krajową. W obecnej chwili jest to cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. A jak wiemy, mo- mogą otrzymać dofinansowanie do wynagrodzenia, mogą, mogą obniżyć sobie składki, które są obowiązkowe na F R O N. I oczywiście teraz, tak, bo ja właśnie wskoczyłam w moje pięćdziesiąt lat, mogą otrzymać również dofinansowanie mm, przy zatrudnianiu takiej osoby jak ja. Okazało się, że takie dofinansowanie można nawet połączyć, więc wiecie co? Taki pracodawca ma tylko zysk, tak? Nie wiem, czego boją się pracodawcy i dlaczego nie zatrudniają osób niepełnosprawnych. Przecież osoba niepełnosprawna jest lojalna. Tak jak powiedziałam, mniej choruje, tak? Bardzo chce pracować, bo po pierwsze jest to dla niej zajęcie, po prostu ma inne myśli, jest taka zdeterminowana, obowiązkowa. Wiecie co, no znam bardzo dużo osób osobiście, tak? Pracowałam w firmie, która zatrudniała tylko osoby niepełnosprawne i wiem, Jak bardzo każdemu zależało na pracy, więc nie mam, mm, mam jakby tutaj problemu z polecaniem takich osób. Oczywiście w każdym stadzie się znajdzie czarna owca, która nie chce pracować, albo taka, która powie, że wszystko jej się należy, tak? Więc yy, z tym bywa różnie, ale w większości mogę polecić taką osobę niepełnosprawną do pracy. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i życzę miłego dnia. Pozdrawiam.